Wpadajcie również na kanał Flowriders, na którym pojawia się kolejna nutka z moim udziałem. Link w opisie i w karcie. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Lecimy se tu, robię u u u. Na mojej nodze nowy but. Trzymam w portfelu kilka stów. Na parkiet wbijam jak ten król.
Robię, co chcę, ło o o, trzymam ten styl, ło o o, łapię ten chill, ło o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię, co chcę, ło o o, trzymam ten styl, ło o o, łapię ten chill, ło o o, zbieram ten kwit, no co za zło.
Lata lecą szybko, ja chcę zdobyć świat. Robię w jeden rok, co oni w kilka lat. Wiem, że muszę wykorzystać ten młody czas i dostarczę full rozrywki wszystkim wam.
Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Lata lecą szybko, ja chcę zdobyć świat. Robię w jeden rok, co oni w kilka lat.
Robię, co chcę, ło o o, trzymam ten styl, ło o o, łapię ten chill, ło o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię, co chcę, ło o o, trzymam ten styl, ło o o, łapię ten chill, ło o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię hajs, a ty mówisz złote oczy, wiem, co lubisz. Patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Robię, co chcę, hej, hej, trzymam ten styl, wo, o, łapię ten chill, hej, hej, zbieram ten kwit, co za zło.